Szpital Powiatowy w Kozienicach w swoim najnowszym komunikacie informuje, że w związku z ustabilizowaniem sytuacji sanitarno-epidemiologicznej przy zachowaniu środków ostrożności realizowane są świadczenia medyczne we wszystkich oddziałach szpitalnych w pełnym zakresie, za wyjątkiem oddziału urologicznego. Świadczenia medyczne z zakresu urologii są realizowane w poradni urologicznej. Ambulatoryjna opieka specjalistyczna, więc poradnie, pracownie specjalistyczne oraz podstawowa opieka zdrowotna udzielają świadczeń wszystkim zgłaszającym się pacjentom. W laboratorium analitycznym centralnym oraz w pracowni radiologii U S G wykonywane są badania diagnostyczne w pełnym zakresie. Ponadto w komunikacie czytamy, że w związku z dużym zainteresowaniem szczepieniami przeciwko COVID dziewiętnaście od poniedziałku siódmego czerwca punkt szczepień powszechnych w szpitalu będzie pracował od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej, za wyjątkiem środy, w tym dniu bowiem godziny pracy punktu szczepień zostały wydłużone do osiemnastej. Punkt będzie także czynny w soboty w godzinach od ósmej do piętnastej. Na szczepienie do punktu szczepień powszechnych w Kozienickim Szpitalu można zapisać się osobiście pod numerami telefonów czterdzieści osiem sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt siedem dwieście trzydzieści jeden i czterdzieści osiem sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt siedem sto pięćdziesiąt siedem w godzinach pracy punktu. Przypominamy, że w szpitalu w Kozienicach punkt szczepień powszechnych przeciwko COVID dziewiętnaście usytuowany jest w pawilonie zakaźnym w dawnym parterowym budynku administracji.